Jego serce na każdy dzień. Naturalnym odruchem człowieka, który zgrzeszy, jest chęć ukrycia się przed Bogiem. Dzieje się tak od grzechu pierwszych rodziców. Oni skryli się przecież po przekroczeniu Bożego zakazu. Grzech bowiem odpycha od Boga. Ciemność nie może znieść jasności. Dlatego właśnie Bóg stał się człowiekiem, by człowiek uwierzył w Boże miłosierdzie. Jednak i Boga wcielonego czasem się obawiamy. Dlatego Bóg dał nam matkę, pokorną kobietę z Nazaretu, byśmy do niej uciekali się z naszymi grzechami i strachem, a ona z kolei by przeprowadzała nas do zdroju miłosierdzia, do swojego Syna. Ucieczko grzesznych, módl się za nami.